Wyłącz telewizję. Włącz myślenie. Chodź z nami. Jesteś wolnym człowiekiem.
Pandemia to ściema. Dość tresury maseczkowej i rząd fałszywą pandemią rujnuje Polskę. Dość. Takie hasła widniały na banerach, które Klub Konfederacji Jaworzno rozwinął podczas swojej akcji społecznej. Klub przed Galeną w piątek 11 września informował wszem i wobec, co myśli o całej tej sprawie pandemii. Dodajmy, że zgromadzenie było za zgodą miejskiego Sztabu Kryzysowego. Przybyli policjanci stwierdzili, że banery treści wulgarnych nie mają i zakazanych symboli też nie. Powodów do rozpędzania zebranych nie było. Czy koronawirus istnieje? Pytamy organizatorów, bo może sądzą, że nie.
Tak, oczywiście. Koronawirus jest znany medycynie od ponad 50 lat. Medycyna bada ten koronawirus, także my nie kwestionujemy tego, co istnieje. No, stanu faktycznego nikt nie kwestionuje. Oczywiście.
Każda akcja społeczna ma ważny cel. Ta akcja Klubów Konfederacji Jaworzno tym bardziej.
Służy obostrzeniom, które są wprowadzane przy okazji tak zwanej pandemii koronawirusa, czegoś, co istnieje od ponad 50 lat i przeciwko obostrzeniom, które są no, nieadekwatne do tego, do skali zagrożenia, do powiedzmy tego, co się dzieje tak naprawdę. Rozporządzenie dotyczy obostrzeń dla wszystkich obywateli, zachowywania dystansu, noszenia maseczek, w zależności od tego, czy jesteśmy w strefie zielonej, żółtej, czerwonej oraz różne inne. Tam naprawdę jest bardzo dużo rzeczy mówiących o tym, że tak naprawdę sanepid może każdego zmusić do sporządzenia testów, do badania i tak dalej.
Można mieć wrażenie, że media w sprawie pandemii czasem się z realiami rozmijają. Czy media o koronawirusie oby nie kłamią, drążymy temat.
No, jeśli bym powiedział, że bezwzględnie kłamią, to bym też powiedział nieprawdę. <clears throat> Ostatni poniedziałek na TVP3 w telewizji publicznej był program pana Jana Pospieszalskiego, Warto rozmawiać, w którym było obiektywnie przedstawiona sytuacja, gdzie pan doktor, profesor Gut bodajże stwierdził wprost, że to, co jest pandemia została wywołana nie przez koronawirusa, nie przez media, nie przez polityków, tylko przez rozmowy między Stanami Zjednoczonymi a Chinami na temat nowego porozumienia gospodarczego. Także tam media w zdecydowanej większości oczywiście zamilczają prawdę. Natomiast zdarzają się takie okienka, gdzie można posłuchać prawdy.
Ponoć każda sytuacja społeczna ma tak zwane drugie dno. Czy więc ktoś na czasach zarazy zyska?
Według mnie jest to tak jakby przykrywka do tego, co się dzieje z budżetem państwa polskiego. Prawdopodobnie za jakiś czas będzie informacja o tym, oczywiście po wprowadzeniu szczepionki, po wywołaniu zapotrzebowania na tą szczepionkę wśród naszych obywateli, będzie informacja taka, że no, Proszę bardzo, zwalczyliśmy ten groźny wirus, tą pandemię, przeszliśmy suchą nogą, mieliśmy bardzo mało strat, no a że budżet jest w takim stanie, to jest wina koronawirusa, wina pandemii, także no, służy według mnie przykrycie tutaj sytuacji gospodarczej, jaka jest centralnie.
Gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie. Nosić maseczki czy nie nosić, pomagają czy szkodzą. Same dylematy.
Głupie, takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają. To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
Koronawirus to jest wirus grypopochodny. Po pierwsze, z 2000 osób, które zmarły, które jest podane na koronawirus, Ministerstwo Zdrowia podało, że 270 osób zmarło na faktycznie COVID-19. Reszta osób miała tylko COVID-19, a chorowała na, powiedzmy, raka, na serce i tak dalej.
Ponoć, jak mówili organizatorzy akcji, zdarzyło się pewnemu sanepidowi, że pozostawił próbkę do badania na koronawirusa w domu badanego. Następnego dnia przysłano temuż badanemu wyniki testów. Były negatywne. Nam się zdaje, że czasy pandemii przeżyją szczęśliwcy. Z pechowcami może być gorzej.